Och. Hej. Zostaw. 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 Pela. Hej. Puść. O. Alarm?
Nie?
O, to jest. Puść. Aha, możemy dalej? Zostaw. No to się może nie udać, bo to jest zbyt... Pelu, zostaw. Wąchaj. Do roboty. Do roboty. Babo.
Okej, już macie 0 punktów za te wszystkie złapania.
Dobra. No to już jest... No puść.
Tu.
Alarm.
Tak.
Bingo.